Pierwszy raz na motor wsiadłam w wieku 8 lat u mojego wujka, a teraz zaczęłam jeździć jakoś w czerwcu, coś takiego, i zakupiłam motocykl. I się to tak rozwinęło, że teraz jestem tutaj i pierwszy raz pojadę na pokazówkach. Trochę się stresuję, ale chyba dam sobie radę. Trenuję pana Marcina Wójcika w pitbike'ach. No, nauczyłam się przede wszystkim równowagi na motorze. Nauczyłam się postawy i no jak pan Marcin to teraz ogląda, może być ze mnie dumny, ponieważ nauczyłam się trzymać łokcie w końcu. I nie ma tego problemu już, więc są jakieś postępy na pewno.
Myślisz w przyszłości, żeby startować jako zawodniczka?
Tak, mam w planach zrobić sobie licencję, jeżeli mi się uda.
Z czym kojarzy ci się słowo pit bike?
No, ogólnie kojarzy mi się to bardzo z motorami. I no, z dobrą zabawą przede wszystkim.